Hejcia, siema. Zobaczcie, taki dostałam komentarz i postanowiłam, że odpowiem w formie filmu, tak będzie najlepiej. Zresztą taka była prośba. E, czy może Pani nagrać jakiś filmik odnośnie rozproszeń na modlitwie i jak sobie radzić? E, I tutaj jest dobry moment, żeby wyjaśnić najpierw, czym jest modlitwa. Jeżeli e, robisz to w niebiblijny sposób i na przykład klepiesz paciorki, klepiesz różaniec, co nigdy nie było zamysłem Boga, Jezusa, Ducha Świętego i w ogóle ja bym tego nie nazwała modlitwą, i klepiesz wciąż to samo, bo ym, to jest po prostu powtarzanie tych samych regułek, to jest religijność. Więc w tym wypadku to jest naturalne, że twój umysł będzie wędrował. I słusznie, bo on ci pokazuje, że kurde, kobieto, co ty robisz, tak? E, rozmawiaj z Bogiem, rozmawiaj, modlitwa, nawiąż relacje, czytaj Słowo Boże, przeczytaj fragment, zapytaj Ducha Świętego, co ten fragment oznacza. E, e, pomedytuj nad tym, pomedytuj. Chrześcijańska medytacja nad Słowem Bożym jest czymś super, ultra cool i to trzeba robić. To jest modlitwa. I jak będziesz trwać właśnie w, w takiej dyskusji z Bogiem, bo Bóg odpowiada, tak? Jeżeli wejdziemy na Jego częstotliwość, to nawiązujesz z Bogiem zupełnie normalną rozmowę, prawie jak z człowiekiem. Ty zadajesz pytanie, Bóg ci odpowiada. Oczywiście, jeżeli się zadajesz pytanie sto razy o to samo, no to Bóg siedzi i mówi, no koleżanko, ale ja ci już to odpowiadałem. A więc dobra, żarty żartami, ale z Bogiem naprawdę da się prowadzić normalną rozmowę jak z każdym człowiekiem, nawet sto razy lepszą niż, niż e, z człowiekiem. I Bóg ma poczucie humoru i odpowiada czasem w żartobliwy sposób, przynajmniej Duch Święty. W moim przypadku czasem <laughs> nawet nieco sarkastyczny, jak zadaję jakieś śmiechowe pytanie. E, więc to wszystko jest e, i wtedy... I wtedy powiem tak, jeżeli prowadzisz sobie rozmowę z Bogiem, jak z ojcem, bo Bóg jest naszym ojcem, jak z przyjacielem, jak z kimś, komu możesz totalnie ufać i ta rozmowa jest wciągająca, to jakby problem rozproszenia jest bardzo rzadki. Bo ty jesteś całą sobą skupiona na tym, że ty mówisz do e, stwórcy całego wszechświata i nie wiem, no tak jakby jesteś w trakcie. Ja często piszę sobie modlitwy, codziennie piszę, nie często, codziennie zapisuję modlitwy, mam taki notes i tam zapisuję, więc kieruję do Boga modlitwę w formie pisemnej. Czasem tam się zamyślę, zastanowię i tak dalej, ale ja, to nie jest dla mnie problem w ogóle. Dla Boga zresztą też nie, bo by mi powiedział, nie? Jeżeli tam może, nie wiem, bym chwyciła za telefon i zaczęła szmuglować, no to może by było coś takiego, ej, gdzie ty jesteś? E, no, to, to może tak, ale na co dzień y, To skupienie wynika z głębokiego pragnienia. I teraz, o, i to jest chyba słowo klucz. To jest chyba słowo klucz, że jeżeli ty pragniesz rozmawiać z Ojcem, z Jezusem, z Duchem Świętym, to raczej nie będziesz rozproszona. E, sobie wyobraźcie, że rozmawiacie z kimś, kto jest mega ultrasławny, tak? E, um, nie wiem, Leo Messi, um, e, Donald Trump, Cristiano Ronaldo i inni, tak? I, i nie wiem, czy tam Rihanna, czy Beyoncé, e, czy, czy jakieś inne gwiazdy. Um, I sobie tak wyobraź, że rozmawiasz z kimś takim ultrasławnym. Czy ty będziesz w jakiś sposób jakoś mega rozproszona? I don't think so, tak? Po prostu cały nasz Całe nasze jestestwo się skupi na tym, że ty rozmawiasz. Wow, ja rozmawiam z nią, ja rozmawiam z nim. Więc um, jeżeli się tak naprawdę za, zagłębimy w to, z kim rozmawiamy, to to rozproszenie naprawdę będzie rzadkie. I jeżeli już jesteś na tym etapie, że wiesz, czym jest modlitwa, czyli jest to rozmową, czyli jest to um, takim naprawdę medytowaniem nad tym słowem, yy, i wtedy zdarzy ci się odejście w myślach gdzieś tam, um, to czasem jest tak, jak gadasz z przyjaciółką, jak już jesteś z kimś um, w bardzo bliskiej relacji i ten ktoś cię zna jak zły grosz i ty jego, a raczej jak dobry grosz, to w tym momencie czasem jak ci nawet ta myśl ucieknie, no to co zrobisz? No przywołujesz tą myśl z powrotem, tu i teraz, jesteś skupiona na, na tej osobie z powrotem, po prostu ta uwaga ci ulatuje. Dlaczego? Bo jesteś um, człowiekiem i to się zdarzy gdzieś tam na ułamki sekund, prawda? Co nie czyni tej rozmowy gorszej, nie czyni tej rozmowy mm, a jakiejś takiej, że nie wiem, odleciałaś w myślach i ktoś ci powie, weź, weź, daj mi spokój, ty w ogóle do niczego się nie nadajesz, tak? E, pamiętaj, że nie możesz zrobić nic, żeby Bóg cię mniej kochał, e, ani bardziej, więc On cię zna, więc um, jeżeli gdzieś ta koncentracja na moment uleci, to się totalnie nic nie stanie, po prostu wracasz do tego, gdzie jesteś. A im bardziej e, zaczniesz Boga poznawać osobiście, im bardziej nawiążesz z Nim taką bliską relację, to z jednej strony będziesz mieć takie poczucie totalnej bliskości, a z drugiej strony będzie takie o, takie, takie wow, że, że ty jesteś Bogiem, ty stworzyłeś cały wszechświat, świat, wszechświaty i w ogóle co tam mają i ty rozmawiasz ze mną i to będzie ten efekt rozmowy z kimś ultrasławnym, nie? I z tego się robi taki mega miks. Nie można mieć bliskiej relacji z Bogiem i e, wiedzieć, kim się jest w Nim i mieć na przykład niskie poczucie własnej wartości. No, no nie da się. Jeżeli e, stwórca całego, nie wiem, wszechświata to jest mało, bo tych wszechświatów jest dużo, ale nawet jak przyjmiemy tylko nasz, to i tak jest wow i to jest huge.
I jeżeli rozumiesz, że ta osoba z tobą rozmawia, która to wszystko stworzyła, ta osoba chce mieć z tobą kontakt. Ta osoba, która stworzyła wszystkich sławnych ludzi i dała im talenty i wszystko razem, jest panem wszystkich razem wziętych rzeczy, to z jednej strony masz wielkie wow, a z drugiej strony, jak poznajesz jego serce, to jest takie: o, uff, ty mnie tak kochasz, o, <laughs> jesteś taki wspaniały, o, to wszystko dla mnie, jak ja ci dziękuję za to, jak bardzo ty mnie obdarowałeś, ile ty przygotowałeś dla mnie. I to jest po prostu takie spotkanie na um, wyższych a, stanach świadomości, bym powiedziała. I wtedy to już całkiem nie przypomina czegoś takiego normalnego, czy tylko staje się takim naprawdę nadprzyrodzonym doświadczeniem, takim nadprzyrodzonym experience. I oczywiście te wymiary są różne, bo ja modlę się w sklepie, robiąc zakupy, gadając sobie z Bogiem, a modlę się też rano, jak um, wstaję. I tak jak jest powiedziane, że niech wasza modlitwa trwa i yy, znaczy, jak to jest powiedziane? Yy, nieustannie się módlcie, tak? Więc jeżeli modlitwa ma być nieustanna, to nie mogą być paciory, tak? Nie ma czegoś takiego zresztą jak paciory. Daję, e, daję wam sto tysięcy złotych dla kogoś, e, kto znajdzie mi w Biblii słowo pacierz. Pamiętajcie, że jeżeli podskoczysz do mnie z tym i pokażesz mi coś takiego, to wtedy ty mi dajesz sto tysięcy złotych, jeżeli udowodnię ci, że czegoś takiego nie ma. Więc ostrożnie z tymi zakładami, bo ja jestem pewna swego, a ty może nie do końca, więc no. I, i powiem tak, tu chodzi o trwanie w zjednoczeniu z Jezusem poprzez Ducha Świętego. A to masz wtedy, kiedy wiesz, jaką masz tożsamość w Bogu, czyli że jesteś Synem Bożym. I to, że jesteś Synem Bożym, możesz powiedzieć, będąc kobietą. Bo Syn Boży to jest funkcja w rodzinie. Po to Jezus przyszedł na świat, aby z nas, grzeszników, którzy nie znaliśmy Boga, uczynić synów Bożych i stworzyć rodzinę. To było, to był, that's the point. That's the point of, um, um, of the fact that Jesus came here. Więc e, Jezus przyszedł po to właśnie, żeby uczynić z nas synów i córki Boże i po prostu trwając w Jego miłości, trwając w Jego, byśmy powiedzieli współcześnie, energii, trwając w tym zjednoczeniu, modlimy się I nasze serce łączy się z Jego sercem i to jest, bym powiedziała, najwyższy rodzaj modlitwy, to trwanie w Nim, kiedy ty już nawet nie musisz mówić. Ty po prostu trwasz w zjednoczeniu z Bogiem, z Jezusem przez Ducha Świętego. I wtedy jest dopiero boska magia. Wtedy jest wow.